200 osób poleciało za takie gówno, kurwa. Dlaczego ostatnimi czasy nie było filmów codziennie? Zrobiłem zdjęcie ostatnio twojej klatki, kurwa, schodowej.
Którzy mają 5% do szybkości.
10 milionów? Kaska się kończy XDD. No właśnie nie, nie kończy się, bo na reklamie byliśmy. Wacek też całkiem git, no to cyk. No to cyk. Ale wiecie, że kurwa Dicho troluje.
Enigma streamuje od godziny 18.
Od godziny 18.
Matko Bosko,
Ogólnie się dowiedziałem dzisiaj, bo gadałem właśnie z Kezigo.
co to się stanęło?
Jeżeli dajecie reakcję pod jakimś memem, gdzie jest N-word, to jest tak samo, jakbyście po prostu napisali N-worda w wiadomości, więc poleciało jakieś 200 osób na strzała. Czy ty masz, kurwa, rozum i godność człowieka? 200 osób poleciało za takie gówno, kurwa. A później siema, nie widzę serwera, wiesz może, co się stało? Wiesz może, za co bana dostałem? No wiem. Możesz bana dostać? Nie. Jak już masz track record taki, że już raz, kurwa, udowodniłeś, że nie myślisz, jesteś niebezpiecznym członkiem na serwerze. Dałem całe 137 banów tego dnia, bo ja tak, wiecie, tak się zacząłem zastanawiać, kurwa, aż takiej wymiany ludzi by nie było na serwerze, nie? Żeby nagle w 2 dni 200 osób wyszło. Jak patrzyłem, nagle zniknęło 200, sobie myślę, kurwa, dziwne, nie? W statystykach też nic nie było o tym. I tylko widziałem, że taki mały komunikat pod statystyką, że nie obejmuje banów i kików od moderacji. No cóż, na przyszłość będę wiedział. A czy, wiesz, to nie fizyka kwantowa, można było się domyślić. Jeszcze jedna informacja dla tych, którzy nie śledzą Instagrama. Daily na EnigmaŚmieszkuje. Dlaczego ostatnimi czasy nie było filmów codziennie? Dlatego, że zrobiłem mały eksperyment, czy lepiej filmy by nie szły, kiedy byłyby na zielonym dolarze, czyli trzymać je na prywatnym przez 3-4 dni i wtedy dopiero je puszczać. Chuja to dawało, tak naprawdę <laughs> kanał zaczął spadać w dół, więc Daily wraca. Pierdolę, dobra, to jest ten sam vape shop, ja pierdolę. Stalkuję cię, a ty się jeszcze z tego cieszysz? To jest moja moderacja, kurwa. Jak moderator mi mówi, że do tego samego tego chodzimy, to wyjebane. Gorzej, gdyby widz powiedział, ho, ho, zrobiłem zdjęcie ostatnio twojej klatki, kurwa, schodowej. To była inna kwestia. Moderują go nawet w realu, ta, bez kitu. O, super, mój tata dzwoni, super, świetny. No siema, co jest? Pracuję. Nie no, ciężkie narkotyki wciągam tak naprawdę. Kiedy nowa nuta? Nie wiem, nie planuję póki co. Może się pojawić, może się nie pojawić, zobaczymy. Robimy wymianę, dam browara za moderatora, uczciwa cena. Browara za moderatora, którego? Bo patologicznie to tak, no nawet za pół bym dał, ale kepyt, no to kurwa za to podliczanie ludzi na rejdzie. Mateusza to w sumie oddałbym też za flachę. Karolina w sumie od czasów YouTube'owych jeszcze siedzi. A Stafida? Stafid też tam robi. Stafida bym za parę flaszek opierdolił. Nie wiedziałem, że cię w reklamie spotkam z Raid Shadow Legends Naturalem. Kurwa, Rise of Kingdoms. Nie wiem szczerze, te reklamy się gdzieś chyba na YouTubie wyświetlają, jak patrzyłem po DM-ach i bodajże na TikToku, ale no ja jeszcze nie trafiłem na siebie. Dobra, zobaczmy. Jeżeli nie widzieliście, to wam pokażę. Mogę dołączyć do twojego sojuszu?
Nie przyjmujemy słabeuszy. Taką niską siłą to nie do nas. 10 milionów?
Kurwa, nie wiem, jak to mogę mówić.
Którzy mają 5% do szybkości.
10 milionów?
Niewiarygodne! Zaraz wyślę ci zaproszenie do sojuszu.
Właśnie, byłbym zapomniał. Teraz to ja jestem liderem tego sojuszu.
Dobra, powiem wam tak. Ja montowałem tą reklamę. Trakowanie tego telefonu było bólem w piździe, bo sobie Wymyśliliśmy, że fajnie odbicie tutaj będzie w lustrze wyglądało, więc to całe musiałem maskować i odbijać, kurwa. Powiem wam, no nie mogłem wyświetlić samego gameplayu na telefonie, bo problem jest w tym taki, że jak kleisz reklamę i masz coś na telefonie, to wszystkie odbicia od ekranu ci jak pierdolą to wszystko. Szczególnie, że to są nagrywki polowe, więc też straszne ISO było skręcone i shutter podbity. Czemu się telefon zmieniał?
Najważniejsze to
Jak się zmieniał telefon? W sensie, że to nie jest zmieniony telefon, tylko tutaj wycięcia na notcha nie zrobiłem <laughs> przy trackingu. My bad, no, my bad. Mogłeś dać green screen na telefonie i się nie pierdolić tyle.
Słabe uszy.
Szczurek, nie wiesz, o czym mówisz, absolutnie. Green screen chuja ci da. Próbuję ci to wyjaśnić, jak najprościej się da. To jest moja ręka z telefonem, która się rusza. Wykluczujesz zielone tło i co? Będziesz miał kurwa gameplay, który stoi w miejscu i sam telefon lata lewo-prawo, szczególnie, że masz jeszcze zielone elementy tutaj w tle. No i dobra, no powiedzmy, że wymaskowałbyś całą część z telefonem. Mogę zieloną kartkę na telefon nakleić.
kobielizację.
Jakby mi to pomogło, kurwa? Nie rozumiecie, jak działa montaż. Ja musiałem strakować ten telefon i tak. Danie tutaj zielonego tła absolutnie by mi kurwa nie pomogło, co więcej przeszkodziło. Ja miałem tracker wyświetlony na telefonie. Ile ci to zajęło? Szczerze? Nie wiem, najebany ją montowałem. Ale nagrywki były bardziej upierdliwe. To jest, wiadomo, no nie zaskoczę was, kiedy wam powiem, że to było nagrywane tego samego dnia, ale patrzcie, jak tu jest ciemno, a patrzcie, jak tu jest jasno.
Z taką niską
Słońce nam spierdalało, bo akurat tego konkretnego dnia, kiedy postanowiliśmy to nagrać, padało. Ale chciałem w komentarzu zobaczyć. <laughs> Swoją drogą jestem ciekaw, jak można zagrać w takiej gówno reklamie, ile hajsu się za to dostanie. Nie wiem, jak można zagrać w takiej reklamie, mnie nie pytaj. Kaska się kończy XDD. No właśnie nie, nie kończy się, bo na reklamie byliśmy. Nie, no dobra, <laughs> wychodzimy stąd. Szczerze, takie projekty mi się podobają. Jakby była znowu jakaś taka fajna akcja, ten to zrobił. Właśnie Queen of the Black zatrzymali. Niech ta Queen of the Black wypierdala z internetu. No jest szkodliwa, to jest prawda. 50 gieta było w mieszkaniu, <laughs> gdzie ją zgarnęli, kurwa. 50 gieta to już na stówę. No nie ma szans, że z czegoś takiego wyjdziesz bez większych konsekwencji, nie? Zobaczymy tego Kinego. Średnie, dalej. Czy chcesz zostać lekarzem? Nie no, dzięki. Doktorat już mam w piciu. W Kubańczyku jest taka aura, kurwa, która sprawia, że nie podobają mi się jego piosenki.
Wjeżdża Wacek z Kubańczykiem, piątek.
No nie wiem, czy wjeżdża Wacek, to dobre, kurwa, wejście na werset. Kubańczyk ma styl takiego nafuranego wujka, który wbił ci się na imprezę. Kurwa, tak! Tak, jego taka przewózka jest strasznie... Kurwa, nie, bo jeszcze mi napierdoli na jakimś fejmie. Nie no, PSR trzyma poziom. Wacek też całkiem git. Nie wyciągać tego z kontekstu, kurwa. Dalej, Oki. Ta piosenka jest legitnie dobra. W sensie ogólnie produkcyjnie, jak i wokalnie jest naprawdę okej. Ale widać, że budżet na teledyskach już jest, kurwa.
To średnio najeżdża.
Nie, to jest dobre. Też kurwa teledysk jest zajebiście przekminiony. Dicho, szczerze? Wiadomo, że kurwa Dicho, no nikt się nie spodziewał, że chłop będzie śpiewał jak kurwa Whitney Houston, ale z ostatnich piosenek to jest imo najlepsza, najlepsza od no to cyk.
No to cyk.
No to cyk.
No to cyk, no to cyk, no to cyk.
Liryczny rozpierdol? Ale wiecie, że kurwa Dicho troluje.
Przecież ta.
Dicho legitnie jest inteligentnym kurwa gościem. Ja byłem w szoku też, kurwa. Legit to jest troll. Dicho jest kurwa, jest jebanym geniuszem. Udowodnij źródło, trust me bro. Słowo harcerza, tak, tak, tak.
Nareszcie.
Nie no, śmieszna jest ta piosenka.
Jeszcze mocniej. Ja nie pamiętam tych gorszych czasów, bo zawsze je brałem do lasu.
No kurwa, i ktoś mi powie, że człowiek nie troluje. Alberto Lamanga. Mi wysyłał jeden z moderatorów i moich kurwa dobrych ziomków jeszcze z Z czasów szkolnych. Kojarzycie Mafia Gang Records? Jeżeli nie, to już wam tłumaczę, to są ci, co zrobili jebać policję, jebać, jebać policję. Beat, który jest użyty w tej piosence, był użyty przez jakiegoś tam ziomka z Mafia Gang Records, ale też nie weryfikowałem, żeby nie było, że pomawiam. Ja nie rozumiem, jak możesz uderzyć mainstream i wciąż brać jakieś darmowe bity z internetu. W sensie, czy nie masz, kurwa, na takiej pozycji już ambicji, żeby skleić coś na coś, co było stworzone z dedykacją dla ciebie? Albo samemu stworzyć? Kurwa, no nie wiem. Nie czaję tego nigdy. Piosenka nie jest jakaś turbo chujowa, ale też nie powiedziałbym, że jest jakaś wybitna. Mogę hejtować ile chcę, pewnie jak to gdzieś pójdzie, kurwa, u ziomków, jak będę napierdolony, to będę tańczył, no i tyle. Biała Zosia.
Kupić złoto czy basen kupić.
Zajebiście to lata.
Lekarz pokazał mi beat, potem poszedł odbierać poród, ej.
O kurwa, ale przekmina. Lekarz pokazał mi beat, a potem poszedł odbierać poród. W sensie nie znam, nie wiem, czy to jest jakieś głębsze backstory do tego, ale beat, zrozumiem to, że beat serca, nie? Ale chciałbym zobaczyć, kurwa, Białasa, który na porodówce siedzi z lekarzem i beat wybiera. Spoko. Mega przyjemny track, to jest prawda. Już za 7 lat będziemy mogli spotkać Białasa na wywiadówce. <laughs> O kurwa, ty, bez kitu. Dobra, to Maszę miałem, kurwa, ogarnąć. W sensie, no, średnio mi się to uśmiecha, bo nie była... A, widziałem kiedyś tą osobę w niektórych filmach. Nie jest ona, jakby to ładnie ująć. Nauki ścisłe nie są jej mocną stroną. Te nieścisłe w sumie też. Co ona ma z twarzą? Ja nic nie mówię.
Ogólnie to ja mam taki...
Ja nic nie mówię.
Ja nie chcę iść na te studia i szybko muszę znaleźć sobie bogatego faceta. I on jest zajebiście bogaty, bo on najwięcej zarabia jakby z tego Lecha, no nie?
Dobra, to jest chujowe, ale szczerze te poprzednie głosówki równie dobrze mogłyby być wyrwane z kontekstu. Gdybyście przejrzeli, kurwa, moją konwersację z ziomkami i wyciągnęli same głosówki, you'll find some questionable shit. Czasami potrafię wysłać głosówkę na zasadzie, ale bym poszedł komuś zapierdolić, kurwa. A szczerze, nawet jeżeli cała ta narracja związana z jej planem na życie okazałaby się być prawdą, że to rzeczywiście nie było wyrwane z kontekstu i tak powiedziała i tak planowała, to też nie byłbym jakiś turbo zszokowany.
Witam was wszystkich z powrotem
<laughs> Czego jakby zaczęła szybko mrugać, to by odleciała z tego kadru.
i trochę chciałabym
<laughs> Aha, szmato. <laughs> Ruchać się idę. <laughs> Co kurwa?
idzie się ruchać z influencerem drugiej kategorii
Chwila, mnie coś ominęło, kurwa, w tym influencerskim kurwidołku. Kim jest aktualnie influencer drugiej kategorii? To już teraz mamy ligi, tak? To jest, kurwa, ekstra klasa jakaś influencerska, mi się wydaje. A, to ten gorszy, bo to ten mniejszy.
wymagań zasięgowych. Wjeżdżam
Gary. To czekaj, to ja w tym momencie jestem trzecia, czwarta kategoria, która jestem?
przez pryzmat ówczesnych wymagań zasięgowych. Wjeżdżam sobie spokojnie na piętro, otwieram 20.
<laughs> Dobra, puzoń, skończ pierdolić.